Witam serdecznie wszystkie bliźnięta na czytaniu dla Was horoskopu na styczeń 2023. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne dla Was wielu, a przecież nie każdy bliźniak jest taki sam. Część rzeczy może być dla Was, część dla kogoś innego. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, zajrzyjcie proszę na swój ascendent. Zanim przejdziemy do czytań, mamy do wyboru karty czuję, czyli co Twoje serce czuje, co Ci dyktuje. Czuj numer 1, numer 2 i numer 3. 1, 2, 3 i czuję jak zawsze omówimy na końcu. Oj, moje drogie bliźniaczki, styczeń to będzie dla Was dosyć ciężki miesiąc, ale wbrew pozorom może Wam wyjść na dobre. Aurą Waszego miesiąca jest karta Diabeł, karta mówiąca o wielu pokusach, karta mówiąca o hazardzie, karta mówiąca o tym, że coś może się sypać, może walić, a Wy nie będziecie wiedzieć, co tak naprawdę zrobić. I teraz tak, rada, nie bierz kredytów w tym miesiącu, bo może być problem z ich spłaceniem. Nie graj nagminnie w loterię, bo wygrane mogą być ułudą lub podpuchą po to, by więcej zainwestować. Zwróć uwagę na swoje dzieci. Nie kieruj się emocjami. Nie daj się wkręcić w jakiś biznes, który może przynieść tobie tylko straty. Uważaj. Diabeł kusi, diabeł nęci, ale z diabłem się zawsze źle wychodzi. Może przez jakiś czas dobrze, ale potem trzeba to odpokutować. Więc to taki okres dla ciebie troszeczkę ciężki, <clears throat> ale powinieneś dać sobie z tym radę. Bardziej skup się na sprawach związanych z domem, rodziną, niż na karierze i pracy, aczkolwiek nie będzie to wcale łatwe. Początek miesiąca, coś ci się sypie, coś ci się wali. Karta wieży. Coś musi odejść z twojego życia, by zrobić miejsce na nowe. Jeżeli do tej pory nie podjąłeś jakiejś decyzji, to po prostu los zadecydował sam za ciebie i teraz tobie coś zabiera, oczyszcza teren. To są pewne sprawy również w twojej głowie, <clears throat> jak i do przepracowania, jak i też w związkach czy w pracy. Los wsyła ci prezent w postaci oczyszczenia terenu albo z toksycznych ludzi.
Środek miesiąca, nowe możliwości. I teraz będziesz się zastanawiać, bliźniaku, czy zostać w domu, czy podążyć za czymś nowym, nieznanym tobie. Dla niektórych z was to wplątanie się w jakiś romans, dla jeszcze innych chęć ciągnięcia dwóch spraw naraz albo brak podjęcia decyzji, a decyzję należałoby podjąć. To jest taki moment, w którym decydujemy się wruszyć w nową podróż. Czy to podróż z nowym partnerem, z nową pracą, czy po prostu wyjechać i odpocząć. Koniec miesiąca jest karta cesarzowej. Koniec miesiąca bliźniak wychodzi na prostą, wie już, czego chce, wie, w co zainwestować. Nie do końca jest pewny tego, ale rusza. Czy z nową pracą, czy z nowym biznesem, czy z nowym związkiem. Dostaje od losu szansę i rusza do przodu. Chwyć się tego, nie zmarnuj tej okazji. Twoje myśli i są strasznie czarne, zdesperowane, ja nie mam co zrobić, ja nie wiem, jak zadziałać, jest mi źle, nikt mi nie chce pomóc, jestem sam, sama z problemem. Takie czarne myśli się wam kłębią. A dlaczego wam się takie myśli kłębią, bliźniaczku? Bliźniaczki mają tendencję skoków nastrojowych. Dlaczego wam się takie myśli kłębią? A przecież wy możecie wszystko. To, co się dzieje, dzieje się po to, by wam oczyścić przedpole. Macie kartę maga. Jeśli przestaniecie myśleć, a zadziałacie, to możecie wiele osiągnąć. A wasze czyny mówią o tym, że może ja się wycofam chyłkiem, jak złodziej, może nie będę z nikim rozmawiać, może pójdę na zwolnienie lekarskie. Brak podjęcia decyzji, a to jest złe. Będziecie chcieli się jakoś z tego wszystkiego wymigać, byle tylko nie podjąć decyzji. A tymczasem karty podpowiadają: działaj, bo możesz wiele zyskać. Uczucie. Twoje uczucia to karta cesarza. Cesarz w sumie mało mówi o uczuciach, bo cesarz podejmuje decyzje za innych. I wy bardziej skupicie się na pracy niż na uczuciach. Raczej będziecie chcieli rozwiązywać cudze problemy, a nie swoje. A to nie o to chodzi.
Zajmiecie się innymi ludźmi. I tutaj dla Was taka rada, porozmawiaj z rodziną na temat swoich problemów, porozmawiaj, możesz znaleźć rozwiązania. Jeśli chodzi o finanse, to tutaj i mamy kartę mówiącą o tym, że jeżeli weźmiesz sprawy w swoje ręce, to naprawdę możesz wiele zyskać. Udaj się na spotkanie, porozmawiaj, wynegocjuj pewne warunki. W zdrowiu emocjonalne wypranie, przemęczenie, brak minerałów, witamin, skup się na czymś związanym z wodą, nawadniaj swój organizm, tak? I karta mówiąca o tym, że twoja gospodarka wodna, hormonalna jest trochę rozchwiana i tutaj nad tym trzeba się skupić. Rada dla ciebie. <clears throat> Nie naprawiaj, kup nowe. Odetnij to, co ci już nie służy. Szukaj nowej drogi, czegoś nowego, czy to nowej oferty, czy nowego związku, czy po prostu weź swoje życie w swoje ręce, to, co nie służy, oddaj, sprzedaj, a idź sam w nowe. Ostrzeżenie, nie wydawaj zbyt dużo pieniędzy, nie ciesz się zawczasu, o, też bym takie coś powiedziała, skup się bardziej na domu, rodzinie. Taka tutaj mi przychodzi przez myśl sprawa, że los sam podejmie za was niektóre decyzje i według tych wszystkich kart wychodzi mi na to, że to ty w końcu podejmij decyzję, nie czekaj, samo się nie rozwiąże. Los wam będzie podsyłał różne informacje, jak to można rozwiązać, to co wam tam siedzi w głowie, ale warunek, ty musisz tą decyzję podjąć, samo nie wyjdzie. Karnawał. Karnawał, no i są te maski na tych obrazkach. I co karnawał tobie niesie? Jasnowidzenie. Ty sam dobrze wiesz, co dla ciebie jest dobre, tylko boisz się ruszyć w tym kierunku. Posłuchaj swojego głosu serca, swojej intuicji. Ona ci bardzo dobrze podpowiada. I czuję, czuj 1, czuj 2, czuj 3. Dla tych, co wybrali czuja numer 1. Wątpliwości. Ciągle się wahasz, masz wątpliwości, czy nie wiem, czy założyć własną firmę, czy zostać w starej pracy, czy być z tą osobą, czy być z tamtą, czy gdzieś pojechać, nie pojechać i takie wahania. Tymczasem karta mówi, Potarguj się o swoje życie, podejmij w końcu tą decyzję, bo lepsza jest decyzja jakakolwiek niż żadna. Uczciwość. Tobie będzie się powodziło zarówno na polu uczuciowym, jak i finansowym. Teraz możesz poznać osobę, z którą spędzisz życie, jeśli jesteś singlem. Taka możliwość istnieje pod warunkiem, że będziesz uczciwy, a nie tylko tam jakieś skoki na boki, tak? Wykrycie tego, co ktoś tobie robił, czy kopał pod tobą dołki, to teraz to odkryjesz i wykorzystasz na swoją korzyść. I wierność. Karta mówiąca o tym, bądź wierny temu, co robisz i jak robisz, bo los ci teraz będzie zszywał profity. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia przy rocznych horoskopach.